A więc witam każdego w kolejnym odcinku LOL 320. Dzisiaj będziemy czytać, mówić śmieszne uwagi szkolne, które poszukałem w internecie, bo nie miałem takich swoich w sumie śmiesznych, ja byłem zawsze grzeczny, wiecie, o co chodzi, ten tego. Ale za to teraz wy możecie pisać w komentarzach swoje śmieszne historie, śmieszne uwagi, dawajcie pomysły i mam pytanie do was, czy chcecie 31 października zrobić stream halloweenowy, czyli gramy w jakieś horrory, takie szmery bajery oglądamy, spróbuj się nie przestraszyć, robimy to wszystko. To już zależy od was. Możecie pisać w komentarzach swoje śmieszne historie, swoje śmieszne uwagi, jakieś fajne horrory, w które można grać na streamie i co? Ja nie przedłużam, kto chce, zostawia lajka, kto nie. No i teraz najlepsza część, czyli intro!
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Wow, już jesteśmy, mam na telefonie przygotowany kilka uwag, kilka, dokładnie 10 uwag. Zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy, co to wyjdzie. I pierwsza uwaga jest taka. Wezmę sobie telefon tutaj przy komputerze, miał wygodniej czytać, więc pierwsza uwaga to jest taka. Julka przyniosła do szkoły e-papierosa, gdy nauczycielka spytała ją, co to jest. Odpowiedziała, że inhalator, ma astmę i zaczęła udawać, że się dusi. Powiem tak, fajny sposób, żeby użyć tego, no bo jednak niektórzy nie wiedzą tak naprawdę, co to może być, no ale takie inhalator kolorowy, który w parę wodno jakby, no jest para wodna, to no nie wiem, czy by ktoś się na to nabrał, ale okej, nie wnikam. +1 za kreatywność, bo to mogło być, no i na pewno było śmieszne. Ciekawe, czy samemu bym tak zrobił, nie wiem, by musiał być bardziej kreatywny, żeby na to wpaść, no ale jak zwał, tak zwał, więc lecimy z drugą uwagą, czyli Wiktoria, poproszona o podejście do tablicy, krzyknęła: mam szczęśliwy numerek, więc może mnie pani pocałować w 4 litery. Okej, szczęśliwy numerek to jest w sumie spoko rzecz, no bo idziesz do szkoły jak taki król życia, jak masz szczęśliwy numerek, no bo spytać cię nie mogą, kartkówki niezapowiedzianej też nie napiszesz, więc siedzisz, po prostu masz wyjechane. Ale no, kurczę, już można nie komentować na przykład, że no mam szczęśliwy numerek, więc może mnie pani pocałować w szanowną dupę. Po prostu mówisz, że masz szczęśliwy numerek i tyle. I na pewno by uwagi nie było. Ale no, kolejna fajna uwaga. Lecimy z trzecią uwagą, czyli no kurczę, te Weroniki serio niegrzeczne są, bo znowu Weronika. A nie, wcześniej była Wiktoria, dobra, mój błąd. Weronika nazwała plik z tekstem gówno z hiszpańskiego.txt. Akurat ja bym chciał mieć hiszpański, zamiast niemieckiego bym wolał mieć hiszpański albo rosyjski, więc no, ja bym się cieszył oczywiście. A i teraz dla was. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz Hiszpania w komentarzu, a ja przypnę ci serduszko oczywiście. Lecimy z czwartą uwagą. Czekajcie, aby się tutaj dobrze usadowię. Mimo uwag Kuba ciągle zwraca się do nauczyciela, stosując formę szefie.
O kurczę, to w sumie szefie. Tak podchodzicie do nauczyciela i takie szefie. Pierwszy raz on może się poczuć ważny, bo powiecie do niego szefie. No ale no jednak do nauczyciela trzeba mieć szacunek. Może nie tak, że się zwracacie do niego szefie, no ale wiecie, o co chodzi, wiecie, co jest grane. Więc no, chociaż można to spróbować, tak mówić do nauczyciela szef. Ja to spróbuję. Zobaczycie, ja to jutro spróbuję. Znaczy, jak wy to jutro oglądacie, to ja już to spróbowałem, więc napiszę w komentarzu, wam przypnę komentarz, jak to wyglądało. Lecimy do kolejnej uwagi, czyli Szymon wyzywa kolegów od słupów elektrycznych. Ty słupie elektryczny? Przecież to nie ma najmniejszego sensu. Ej, ty, co? Ty jesteś słupem elektrycznym. Jaki to ma sens? Przecież to nawet nie ma sensu. To była głupia uwaga troszkę, ale no, nie wnikam. Zuza przyniosła do szkoły żabę i straszyła nią innych uczniów. Ej, to jest myśl. Żabę albo mysz przynieść. Trzeba to kiedyś opatentować, bo to naprawdę może być dobre. Kurczę, no ale dobra, przynosicie żabę i tak ją puszczacie na i ona tak skacze. I każdy się jej boi, bo żaby są zazwyczaj straszne. Ja się nie boję, ale no, albo taką białą myszkę. To też trzeba kiedyś opatentować. Bo to może być naprawdę ciekawe, to może być fajne. Patrycja śmieje się dziko jak hiena. No to niezły śmiech hieny. Nie wiem, za to w ogóle nie powinno być uwagi za to, że ktoś się śmieje, więc no XD troszkę, ale nie wnikajmy w to. Antek przelewa wodę z butelki do butelki i twierdzi, że to bimber. Widać, że młody wie, co jest pięć, on już od małego się uczy, żeby później aby po prostu pozamieniać składniki i już będzie wiedział, co do czego przelać, więc tutaj szanuję za pomysł, szanuję naprawdę mega. I co? Czy za to powinna być uwaga, za to, że planuje swoją przyszłość? Nie powiedziałbym. No ale okej, nie wnikamy, nie wnikamy. Zostały jeszcze dwie uwagi. Michał wraz z kolegami na przerwie na korytarzu urządził wyścig z kolegą na plecach. Hehe, ciekawe, czy ktoś się skapnie, o co chodzi, wyścig ze starym na plecach. Hehe, hehe, 2K19. No ale trudno, jesteśmy w 2K20, tutaj wszystko się jeszcze może zdarzyć. Więc no, szanuję za taki wyścig, szkoda, że nie ze starym na plecach, no ale ciężko by tam było rodzica ogarnąć, więc no. Wyścig z nauczycielem na plecach. O kurde, jakby oni coś takiego zrobili, to naprawdę bym tutaj klaskał czołem. I ostatnia uwaga to jest Martyna podczas lekcji używa telefonu, aby zadzwonić do kolegi z ławki. Jutro też to spróbuję zrobić, w sensie wezmę telefon i zadzwonię do kogoś z ławki. Zobaczymy, jaka będzie reakcja. Może być śmiesznie, a może nie, nie wiadomo. To byłoby na tyle, to było 10 uwag, które przygotowałem dla was, które poszukałem. Więc co, teraz wy jak chcecie, zostawcie suba, jak nie, to nie. Do końca października jak wbijamy 1000 subów, to to wszystko znika. Jesteśmy łysi, będziemy taki łysy z popularnego filmu.
No ale nie chcę tutaj, wiecie, mówić jaki to film, jak ktoś chce, to może sobie wyszukać. A ja co? Dziękuję za oglądanie, dziękuję za uwagę. Piszcie jeszcze w komentarzu swoje śmieszne historie, śmieszne uwagi, ble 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 ble. I odnośnie tego Halloween, czy chcecie coś takiego, czy nie. A ja lecę, trzymajcie się i piona!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.